Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Witam serdecznie wszystkich Państwa w imieniu Dyrekcji Szpitala Powiatowego w Międzyrzecu Podlaskim. Mam przyjemność bardzo serdecznie powitać wszystkich zgromadzonych gości. Szczególnie witam Jego Ekscelencję biskupa Kazimierza Gurdę i pana wojewodę lubelskiego Roberta Gmitruczuka. Witam serdecznie. Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych gości, mieszkańców Międzyrzeca Podlaskiego, pracowników szpitala, a przede wszystkim witam osobę szczególnie zasłużoną dla naszego szpitala i ziemi międzyrzeckiej, księdza infułata Kazimierza Korszniewicza. Witam serdecznie. Zebraliśmy się na tym placu szpitalnym, aby odsłonić tablicę upamiętniającą zasługi księdza infułata dla Międzyrzeckiego Szpitala i ziemi międzyrzeckiej. O wygłoszenie laudacji na temat dla księdza infułata proszę pana marszałka Franciszka Stefaniuka, członka Międzyrzeckiej Fundacji na Rzecz Ochrony Zdrowia, pierwszego przewodniczącego, wieloletniego przewodniczącego Rady Społecznej Szpitala, osoby bardzo blisko współpracującej z księdzem infułatem. Bardzo proszę.
Czcigodna Ekscelencjo, <clears throat> księże biskupie, dostojny jubilacie, księże infułacie, wszyscy zgromadzeni, księża, goście, wszyscy godności. Moi drodzy, ja występuję tu jako świadek na pewnym etapie pracy i jakże bogatej biografii księdza infułata, który przez wiele lat służył, niósł pomoc w Międzyrzecu Podlaskim.
Jego biografia w roku jego jubileuszu jest powtarzana wielokrotnie. Jego biografia służyłaby na napisanie wielu książek. A ja się zatrzymuję tylko na tym małym, krótkim odcinku od kościoła świętego Józefa do szpitala, gdzie przez wiele, wiele lat wydeptał znaczącą ścieżkę już od samego początku, od roku 1973, kiedy niósł pomoc duchową chorym, potrzebującym, codziennie, każdego dnia. To on wprowadził ten zwyczaj tu w Międzyrzecu codziennej posługi kapłańskiej, duchowej chorym i potrzebującym. I niezależnie od tego, w każdej chwili na wezwanie służył pomocą. W okresie przemian, kiedy przepisami została usankcjonowana funkcja kapelanów, ksiądz Infułat <clears throat> stał się tak jakby członkiem załogi miejscowego szpitala. Należało mu się honorarium, którego nie dotknął. Honorarium przeznaczył na zasilenie jakże szczególnie szczupłych wtedy środków szpitala. To był okres, kiedy w województwie bialsko-podlaskim powstał nowy szpital w Białej Podlaskiej, nowy szpital w Radzyniu Podlaskim, rozwinięty i dobrze uposażony szpital w Parczewie, a nad Międzyrzecem zawisła czarna chmura. Międzyrzecki szpital znalazł się wtedy na ministerialnej liście placówek nierozwojowych. Ksiądz Infułat tak jakby intuicyjnie wcześniej wyprzedził tą sytuację. Był inicjatorem założenia Fundacji na Rzecz Rozwoju Zdrowia, Międzyrzeckiej Fundacji na Rzecz Rozwoju Zdrowia. W ramach tej fundacji było przeprowadzonych wiele zbiórek publicznych, wiele aukcji. Ja księże Infułacie nie wymieniam szczegółowo, bo to byłaby wielka lista, ale jest jedna i pewna sprawa. Ksiądz Infułat zawsze był organizatorem, współorganizatorem, a mimo wszystko we wszystkich pozytywnych poczynaniach pomocowych na rzecz szpitala był zawsze żarliwym patronem. I ta fundacja była tak jakby parasolem ochronnym, bo kiedy pod koniec 92 roku razem z byłym świętej pamięci doktorem doktorem Stolarczykiem, którego tablica także jest na tamtym bloku, i z ówczesnym burmistrzem Jaroszem byliśmy u ministra zdrowia. Kiedy doktor Stolarczyk, Ireneusz Stolarczyk przekonywał panią minister Sienkiewicz o niecelowości zaniechania finansowania Międzyrzeckiego Szpitala, jednym z największych argumentów było powołanie tejże fundacji. Bo to był argument, który doktor Stolarczyk, rozwijając, mówił, że to społeczność międzyrzecka włączyła się po prostu w utrzymanie tego szpitala. Byłem świadkiem skreślenia Międzyrzeckiego Szpitala z tak zwanej czarnej listy wtedy. I był drugi bodajże moment. Przepraszam, ksiądz Infułat zawsze mówił z pamięci, ja chciałem się posiłkować z pamięci, ale zabrakło. Otóż w 99 roku, przed 99 rokiem, doktor Stolarczyk jednak przedsięwziął przy nieprzychylnej decyzji i opinii Wojewódzkiego Wydziału Zdrowia w Białej Podlaskiej budowy bloku operacyjnego, ponieważ powiedział, że nie damy rady, szpital wcześniej czy później padnie bez tegoż bloku. Była to duża inwestycja, który przy przychylności ówczesnego wojewody Korszenia, który powiedział, będziemy jakoś sposobem gospodarczym. I pomału budowa ruszyła. Ale cóż, powstała reforma administracyjna państwa, gdzie przestało funkcjonować województwo Białej Podlaskiej, powstały powiaty, skończyło się finansowanie. Wtedy osobiście, jako przewodniczący Rady Społecznej, jako poseł, złożyłem wniosek za podpowiedzią jeszcze ówczesnego senatora już, Stanisława Jarosza. Złożyłem wniosek do ustawy budżetowej jako poprawkę o dofinansowanie tejże budowy. W takiej sumie, jaką powiedział mi doktor Stolarczyk. I uzasadniając na Komisji Finansów Publicznych, która rozstrzygała, czy pozytywnie, czy negatywnie zaopiniować tą poprawkę, posiłkowałem się właśnie istnieniem i funkcjonowaniem księży Infułacie tej fundacji. I to pomogło. Koledzy po prostu posłowie ze wszystkich formacji politycznych przychylili się po prostu do wsparcia tej poprawki. To był jedyny ewenement w budżecie państwa, gdzie budowaną inwestycję sposobem gospodarczym wsparto. To takie cuda się działy, a zarzewiem, a po prostu ziarno siał ksiądz Infułat. I moi drodzy, w 2006 roku znowu powstał ministerialny projekt ustawy, kiedy Priorytetem objęto szpitale powyżej 150 łóżek. Międzyrzec nie mieścił się w tej tabeli. A ta tabela była załącznikiem, integralną częścią ustawy. I wtedy wspólnie z księdzem Infułatem, który poparł inicjatywę, dyrektor Stolarczyk musi zostać radnym Sejmiku Wojewódzkiego i niech tam pilnuje interesu. Ksiądz Infułat swoim autorytetem wsparł tę inicjatywę. W konsekwencji doktor Stolarczyk został przewodniczącym Wojewódzkiej Komisji Zdrowia. Oczywiście ta ustawa nie doszła do skutku, ale patrzcie, jakie były przewidywania, jakie były działania i zabiegi na każdym kroku. Moi drodzy, ja nie musiałbym wygłaszać tej laudacji, wystarczyło, bo ja byłem po prostu świadkiem i społecznie osobą funkcjonującą. Jako poseł patronowałem Społecznej Radzie przez ponad 25 lat. Wystarczyłoby dziś odwołać się do słów tych, z którymi ksiądz na co dzień funkcjonował i pomagał, dyrekcji szpitala. Przeczytałem księże Infułacie list, który do księdza wystosowali dyrektorzy szpitala z podziękowaniem. Ja tylko fragmencik przeczytam. To nikt inny, a ksiądz Infułat był założycielem, inicjatorem w roku 1992, a następnie przez lata prezesem Międzyrzeckiej Fundacji Ochrony Zdrowia, organizacji działającej społecznie dla dobra służby zdrowia. W Międzyrzecu dla finansowego wspierania naszego szpitala. W okresie swojej kapłańskiej posługi przekazywał ksiądz całe swoje wynagrodzenie na rzecz Międzyrzeckiego Szpitala. To kwota bez mała 100 tysięcy złotych. Kwota niebagatelna dla szpitala i jego pacjentów. Tak jak ta kwota niebagatelna, księże Infułacie, tak twoja działalność była niebagatelna dla pacjentów, dla administracji, dla pracowników szpitala, bo to są również i miejsca pracy, nie tylko posługa, ale i dla obywateli miasta Międzyrzeca i całej ziemi międzyrzeckiej. Księże Infułacie, niech Pan Bóg za dobre czyny wynagrodzi, a pamięć ludzka niech towarzyszy, niech rozpoznają wszystkie ślady, jakie ksiądz pozostawił w Międzyrzecu i na ziemi międzyrzeckiej. Tam za księdzem kamienie mówią, takie jak świątynie, które wybudował, jak kaplice, jak pomniki. Natomiast potomni niech nie zapomną dzięki tej tablicy, którą wznoszą samorządowcy, międzyrzeccy, dyrekcja szpitala, pracownicy szpitala. Podziękowań nie ma końca, księże Infułacie. Także niech Pan Bóg błogosławi.
Bardzo dziękuję za to słowo, laudację. Ja bym powiedział bardziej za świadectwo pracy księdza Infułata na rzecz szpitala i miejscowej społeczności. Następnym punktem naszej uroczystości jest uroczyste odsłonięcie pamiątkowej tablicy. Zapraszam starostę bialskiego, jednocześnie przewodniczącego Społecznego Komitetu na rzecz uhonorowania zasług księdza Infułata Kazimierza Korszniewicza, pana Mariusza Filipiuka do odsłonięcia tablicy. Bardzo proszę. Bardzo, bardzo dziękujemy za odsłonięcie. A teraz proszę Jego Ekscelencję o poświęcenie tablicy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bóg, który jest źródłem wszelkiego dobra, niech będzie z wami wszystkimi. Wszystko, co Bóg stworzył i podtrzymuje w istnieniu, wszystkie wydarzenia, którymi On sam kieruje w swojej opatrzności, także ludzkie dobre czyny pobudzają do czynienia dobrze, poruszają serca i usta ludzi wierzących do uwielbienia Boga, który jest początkiem i źródłem wszelkiego dobra. Obrzęd, który dzisiaj sprawujemy, wyraża nasze płynące z wiary przekonanie, że ludziom miłującym Boga wszystko pomaga ku dobremu, że zawsze i we wszystkich sprawach mamy prosić o Bożą pomoc, abyśmy potrafili wypełniać wolę Ojca i wszystko czynić w Chrystusie dla Jego chwały. Módlmy się. <clears throat> Błogosławimy Ciebie, Boże, Ojcze Święty, Ty mocą swojego słowa wszystko stworzyłeś i swymi darami podtrzymujesz nas przy życiu. Spraw, niech wszyscy wierni, wypełniając Twoją wolę, zawsze i wdzięcznością korzystają z darów Twojej ojcowskiej dobroci. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Szanowni Państwo, w uznaniu zasług księdza infułata minister zdrowia Adam Niedzielski uhonorował księdza infułata Kazimierza Korszniewicza odznaką za zasługi dla ochrony zdrowia. O wręczenie odznaki proszę pana wicewojewodę lubelskiego Roberta Gmitruczuka. Poprosimy może pana starostę o pomoc. Tak, dobrze, to ja tu. No to jeszcze poproszę o głos księdza. Czy ksiądz infułat chciałby zabrać głos? Proszę bardzo.
Wobec tego wszystkiego, no jak można nie zabrać głosu? To byłby skandal i grzech, a ja się grzechu boję. Ekscelencjo, najdostojniejszy arcypasterzu, czcigodny, szanowny panie wojewodo, szanowny panie starosto i panowie dyrektorzy, panie dyrektorze Marku i panie dyrektorze Romualdzie. Panie marszałku, który tak pięknie i wspaniale przed chwilą mówił, jako świadek, i to prawda, bo świadków dzisiaj już niewiele, bo ja jestem stary. Przeminęło tyle lat i wszyscy świadkowie jeszcze żyją, ale już odeszli.
Świadkiem dobrym również jest pan dr Romuald Pietrosiuk, który właśnie tutaj razem ze mną w tym jednym budynku pracował, a warunki były makabryczne. Przystawki niedrożne, łazienki, karaluchy, wszystko było. Ludzie tu czuli się, mężczyźni palili papierosy, aby zabić ten odór, który płynął ze szpitala. I ten szpital miał być zamknięty. Ale ja, kiedy przyszedłem tutaj do Międzyrzeca, to przyszedłem w tej intencji, aby służyć Bogu i ludziom. I dlatego służąc Bogu i ludziom budowałem kościoły. Aby ludzie byli bliżej Boga, bliżej Kościoła, byli żywym Kościołem. Bo Kościół jest miejscem liturgii, uwielbienia Boga i sprawowania sakramentalnych posług, uświęcenia i zbawienia. Ale zrozumiałem, że po Kościele drugim obiektem najważniejszym jest szpital. A szpital uważałem jako sanktuarium życia, ratowania życia i cierpienia. Bo tutaj właśnie służba zdrowia podtrzymuje to życie już pod sercem matki poczętej. Bo tutaj rozwija się to życie, kiedy człowiek przychodzi na świat, troska i opieka. Bo tutaj dokonuje się również ta służba samarytańska, kiedy pochyla się człowiek, lekarz, pielęgniarka nad człowiekiem chorym i nieszczęśliwym, który jest w potrzebie. Bo tutaj odbywała się refleksja główna nad sensem życia i nad sensem cierpienia. I ludzie nawracali się, bo wiele takich przykładów mogę przytoczyć ze swego życia, ze swojej posługi tutaj kapelańskiej. I dlatego szpital dla mnie był tym miejscem, gdzie wielu odchodziło z tego świata, przekraczając próg nadziei życia wiecznego w wymiarze życia transcendentnego, nadprzyrodzonego Bożego. Biegałem do szpitala zawsze, i w dzień, i w nocy, a wzywali wtedy często, bo ludzie byli pobożniejsi. Wzywali, tylko przywożyli chorego, już telefonowały panie pielęgniarki, że chory pierwsza, druga, trzecia w nocy. I ta posługa była doceniana. A potem ta sprawa, o której pan marszałek mówił.
To właśnie tutaj uratowaliśmy szpital, który miał być zamknięty. A przy pomocy ludzi dobrej woli i władz, i pana marszałka jako przedstawiciela parlamentu, i pana Ireneusza świętej pamięci Stolarczyka, dyrektora, rozbudowaliśmy ten szpital. Właśnie ta cała część to dobudowana. I potem dalej zbudowany, o czym mówił pan marszałek, ten blok operacyjny. I to za to Bogu niech będą dzięki i za to dzięki tym, którzy się przyczyniali. Nie robiłem tego, nigdy nie spodziewałem się, że nastąpi ta chwila, że będą mi dziękować, bo robiłem to wszystko dla dobra, dla chwały Bożej, w służbie również człowiekowi. Nie spodziewałem się, że właśnie dzisiaj <laughs> starosta powiatowy, pan Jerzy Filipiuk, on tak wygląda młodzieńczo, jak również Rada Powiatu urządzą razem z panem dyrektorem, z drugim panem dyrektorem taką właśnie uroczystość dla mnie. Jestem za to niezmiernie wdzięczny, bo to się dokonało wiele, ale wiele również dołożył pan profesor Przemysław Litwiniuk, który był reżyserem i jest reżyserem tego całego wydarzenia. Dlatego, o, bijcie brawo. Dlatego właśnie cokolwiek czyniłem, czyniłem dla chwały Bożej, bo kapłaństwo to służba nie dla siebie, ale dla Boga i dla drugiego człowieka. I dlatego dzisiaj dziękuję serdecznie na ręce Waszej Ekscelencji księdza biskupa, który jest obecny, i panów dyrektorów, pana dyrektora Marka Zawady, pana dyrektora Romualda Pietrosiuka, bo jeszcze jest z tego zespołu świadkiem pani doktor Matejuk, bo to stara nasza gwardia, jak służyliśmy tutaj, a inni to już są młodzi, napływowi i zapominamy. I dlatego niech Pan Bóg błogosławi tej posłudze samarytańskiej i tej trosce o człowieka, aby ratować życie od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Bo życie jest największym darem, bo życie jest wartością, bo życie jest darem Boga i nikt nie może podnieść ręki na życie. Jak pięknie to powiedziała pani profesor Pięknie wykład dała Ojcu Świętym Janie Pawłem Wielkim i Ojciec Święty Jan Paweł Wielki, obrońca życia i rodziny, co dzisiaj, co wszystko stawia się jak pod znakiem zapytania. Niech łaska Boża i wdzięczność moja będzie skierowana wszystkim, całej społeczności międzyrzeckiej, dla której żyłem, którą kochałem i której wiernie służyłem. I dziękuję serdecznie panom wszystkim ze służby, bo służby tej medycznej, bo dzisiaj wiele. Wspaniałe były pielęgniarki, wspaniali byli lekarze i są. I dlatego szpital nasz ma wizytówkę piękną i wspaniałą. Przecież można pokazywać w telewizji wiele, bo wiele zrobiono dla dobra społeczności. Dziękuję za wszystko i życzę wszelkiego dobra. Niech łaska i Bóg błogosławi. Szczęść Boże.
Bardzo dziękuję księże Infułacie za te ciepłe słowa. Korzystając z prawa gospodarzy, chcieliśmy złożyć w imieniu pracowników i dyrekcji Szpitala Powiatowego w Międzyrzecu Podlaskim księdzu Infułatowi ogromne i szczególne wyrazy podziękowania za wieloletnią posługę duszpasterską na terenie szpitala, za opiekę duchową sprawowaną nad pacjentami i pracownikami, za wielkie zaangażowanie i troskę o to, by szpital mógł istnieć, dobrze funkcjonować właśnie tutaj w Międzyrzecu Podlaskim. Za trwały odcisk obecności w tym miejscu, który trwa w naszych sercach i pamięci. Za całe dobro, które wyświadczyłeś naszej szpitalnej społeczności, serdeczne Bóg zapłać księże Infułacie.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą.
Pozostawiam na brzegu. Razem z tobą nowy zacznę dziś.